Aquarium 112, witam serdecznie. Przepraszam za mój głos, ale jestem lekko przeziębiony. W dzisiejszym filmiku będą jak gdyby dwie kwestie. Pierwsza to jakie plany w 2017 roku, jeśli chodzi o mój główny zbiornik 112-litrowy oraz aktualizacja, co się aktualnie w nim dzieje. Tak więc zaczniemy od jakie mam plany, co zamierzam w 2017 roku. Pierwsza sprawa to zastanawiam się nad zmianą oświetlenia. Zamiast tej mojej pokrywy czterech świetlówek zastanawiam się nad belką LED z power LEDów, bądź ewentualnie założyć halogeny LEDowe, co wiązałoby się z tym, że wyrzucilibyśmy moją pokrywę i zrobiłbym takie jak gdyby półotwarte akwarium. Zrobiłbym z płyty meblowej taką jak gdyby ramkę, od góry byłoby to akwarium odkryte. To jest takie pierwsze zamierzenie, natomiast drugie zamierzenie jest takie, że zmienię po prostu akwarium, tak? Zastanawiam się nad większym dopasowanym do mojej szafki, czyli będzie to akwarium 360-litrowe, czyli wymiary 120 50 na 60. Natomiast no, wymiana na większe akwarium niesie za sobą dość duże koszta. Po pierwsze samo szkło, po drugie, no, tu musiałbym zrobić całe oświetlenie, czyli tak jak wcześniej mówiłem, zamiar albo zrobienia belki na power LEDach, bądź zastosowanie halogenów LEDowych i również tutaj bym zastosował półotwarte akwarium, czyli płytę meblową, zrobienie obrzeża i góra odkryta. Natomiast no nie wiem, co z tych planów wyjdzie, może nic, może wyjdzie wszystko, pokażę czas. Na razie mamy styczeń, więc no nie napalam się na to jakoś niesamowicie mocno, bo to życie reguluje samo, co jesteśmy w danym momencie w stanie zrobić. No na razie ten temat kupna nowego akwarium się oddala, bo mam problemy z samochodem. Miejmy nadzieję, że nie będzie to nic jakoś mocno kosztownego. Drugi temat, no to nowi mieszkańcy. Filmiki nagrywałem chyba około czwartku, natomiast w niedzielę wybrałem się na wystawę akwarystyczno-zoologiczną w Częstochowie. Jest to regularna impreza comiesięczna, zawsze w ostatnią niedzielę miesiąca na ulicy Łukasińskiego w Częstochowie. Bardzo fajny temat, akwaryści bardziej doświadczeni wiekowo i no i ogólnie doświadczeni, jeśli chodzi o akwarystykę, sprzedają Czy to ryby, rośliny, inne wyroby akwarystyczne. No i wybrałem się w niedzielę wczoraj i zakupiłem dwie samice mieczyka. Także przy najbliższej okazji nakręcę filmik, jak one się miewają u mnie. Jeśli chodzi o obsadę, którą mam, no moje glonojady wydały potomstwo, było tego 6, 7 glonojadów małych. Uchowało mi się 6, jeden został wciągnięty do filtra, nie wiem, czy on tam żyje, czy nie, filtr jeszcze nie otwierałem. Zobaczymy. W tej chwili zostało mi 5, bo jednego już glonojada wydałem komuś. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, oddam, wymienię bądź sprzedam. <laughs> Kwestia dogadania się. Mam w tej chwili 5 sztuk, mają 3 cm wielkości i cały czas rosną. Jeśli chodzi o rośliny, jakieś tam niestety zmiany zaszły spowodowane walką z glonami, ze zmniejszeniem oświetlenia. Pogostemon helferi niestety prawdopodobnie pad został obżarty. Nie wiem, może jakieś tam korzenie się uchowały i może odrośnie, zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o zakup nowych roślin, na 100% będę chciał kupić lotos bananowy. Zobaczymy taki eksperyment, czy będzie u mnie rósł, jak to będzie wyglądało. No i zastanawiam się jeszcze nad dodatkowo czterema roślinami. Rotala macrandra green, Limnophila aromatica, Cryptocoryna nevili i Hygrophila pinnatifida. Zobaczymy. Jeśli będą te rośliny, to na pewno nie będą wszystkie naraz, tylko no wiadomo, rozłożone to wszystko w czasie, no bo bez przesady też rośliny kosztują. No i drugi temat, czyli co tam w moim zbiorniku się dzieje aktualnie. No niestety walczymy z niedoborami. Zrobiłem testy, zastanawiałem się, czy nie brakuje w moim zbiorniku azotu z tego względu, że rośliny robiły się żółte. Natomiast zrobiłem test z olekiem na NO3 i wyszło 20 ppm, JBL pokazał 40. Także raczej tego azotu nie brakuje przy PO4 równym 2,0, także no, ten stosunek również jest 10 do 1 jest zachwiany, ale raczej na pewno nie jest to brak azotu bądź fosforu. Hygrophili difformis widać takie jak gdyby ciemne żyłki, uliścienie robi się jaśniejsze, co mogłoby bardziej wskazywać na braki magnezu. Mam test z Oleka na magnez i wapń, więc postanowiłem zrobić, sprawdzić jak to wygląda. No i ostatecznie test pokazał, że wapnia jest 30 ppm, magnezu 19.
Czy ten test jest prawdziwy, czy on pokazuje prawdę, nie wiadomo. Dużo osób wypowiada się, że w akwarium słodkowodnym nie da się zmierzyć magnezu prawidłowo testem, dlatego to trzeba też wziąć z przymrużeniem oka, bardziej obserwować rośliny, co nam się dzieje, niż też do końca ufać testom, ale trzeba się nimi kierować, tak? Natomiast co jeszcze mnie kierowało w stronę braku magnezu? Na młodych przyrostach pojawiały się nowe liście, które były jasno-żółte, nawet wchodzące w biel. To bardziej by wskazywało na niedobory żelaza niż magnezu, więc zrobiłem również test z olekiem na żelazo, który wykazał, że tego żelaza jest u mnie 0,1. Tak więc moje przypuszczenia, moje te domysły, czego może w moim zbiorniku brakować, pchnęły mnie w kierunku niedoboru magnezu i żelaza. Więc zacząłem podawać regularnie magnez, czego wcześniej nie robiłem przez jakieś 2-3 miesiące. Teraz podaję magnez codziennie około 1,2 ppm oraz dozuję żelazo. Żelaza daję 0,6 ppm na tydzień. Jest to rozłożone w 6 dawkach, tak aby za dużo tego żelaza było, nie dawać jednorazowej dawce dużego stężenia, bo może spowodować od razu wysyp nam glonów nitkowatych. Do tego wszystkiego dziury na roślinach i takie brązowe brzegi, co mogłoby wskazywać na niedobory potasu. Zważywszy na fakt, że test zooleka na magnez wskazał, że tego magnezu jest 19 ppm, więc od jakiegoś czasu podaję potasu 40 ppm tygodniowo. Choć no, nie do końca jestem pewny, czy go nie podaję za dużo, bo jeżeli nie ufać testowi, no to moje 40 ppm jest grubo przesadzone. Natomiast jeśli ufać, no to może dochodzić do blokady właśnie wchłaniania magnezu i potasu, same między sobą się blokują. Także na razie daję tego potasu 40 ppm tygodniowo i zostawiam to przez jakiś czas, żeby to zaobserwować, czy się polepszy sytuacja, czy nie. Zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Jeśli nie, to będziemy myśleli dalej i próbowali zmienić i dostosować to nawożenie, aby te rośliny lepiej wyglądały.
Wcześniej wygrałem walkę z zielenicami nitkowatymi, zmniejszając oświetlenie do 0,36 W na litr i dodając raz w tygodniu Hemangen Algenstop General. Udało mi się tą walkę wygrać. No, była długotrwała, bo chyba z półtora miesiąca walczyłem z tym glonem. Więc po wygranej teraz regularnie zwiększałem oświetlenie, załączając dodatkowo 0,48 W na litr moich dodatkowych dwóch świetlówek T5. Na początku moje oświetlenie przy walce z glonami było, że to jak mówiłem wcześniej, tylko dwie świetlówki T8 i 18, także świeciłem standardowo 11 godzin. Teraz dodatkowo na początku zacząłem na 2 godziny załączać te dodatkowe dwie 24, czyli dodatkowe 48 W i systematycznie co 4 dni zwiększałem ten czas świetlenia o 1 godzinę. Także ostatecznie teraz doszedłem do świecenia podstawowego 36-watowego przez 11 godzin plus 6 godzin oświetlenia dodatkowego 48 W, czyli przez 6 godzin łącznie świeci mi się tam chyba 0,78 W na litr, czy coś koło tego. Niestety zaczęły mi się pojawiać znowu lekkie nitki, głównie na Echinodorusie Vesuviusie i na Nymphaea Lotus Red. Jest tego niewielka ilość, tak, dosłownie kilka nitek. Obserwuję, dodatkowo zabezpieczam się tym, że jeszcze mi zostało troszeczkę tego Hemanganu Algenstop General, więc jeszcze delikatnie połowiczną dawkę raz w tygodniu daję i zobaczymy. Mam nadzieję, że nie dojdzie znowu do jakiegoś wysypu tych nitek, bo po prostu szlag mnie trafi. No ale to też wszystko może się wiązać z tym, że mam jakieś tam niedobory, jakieś blokady, czegoś jest może za mało, czegoś za dużo. Zobaczymy, staram się to jakoś wykminić i ten temat rozwiązać. Lekkie zielenice kolonijne na szybie i lekki pył, ale no to też jest związane właśnie z tym, że NO3 jest w granicach 20-40, natomiast PO4 2, więc ten stosunek 10 do 1 jest zachwiany. Też to próbuję jakoś ustabilizować, po prostu podając fosfor, azotu w tej chwili podaję bardzo delikatnie. No i tyle chyba w tym temacie. Mam nadzieję, że któreś z tych moich planów się ziszczą. <laughs> Najfajniej byłoby, jakby się ziścił plan na nowy zbiornik, to wiadomo, jest radość największa. No ale czas pokaże. Miejmy nadzieję, że to, co jest, będzie wyglądało jeszcze lepiej. Dzięki bardzo, pozdrawiam.